Jeśli mówimy o łańcuchach dostaw w ochronie zdrowia, to oczywiście nie sposób nie wspomnieć o tej skali makro, czyli transporcie pacjentów, leków, krwi pomiędzy poszczególnymi placówkami medycznymi. Bo tych rozwiązań techniczno-technologicznych i nie tylko w ochronie zdrowia, ale w ogóle jeśli chodzi o, o transport, logistykę, mamy bardzo dużo. Przykładem może być wykorzystanie pojazdów autonomicznych do transportu pacjentów na terenie szpitala. Jednym z takich szpitali, które testują tego typu rozwiązanie, jest szpital Charité w Berlinie, gdzie wykorzystywane są wózki, pojazdy autonomiczne do transportu pacjentów pomiędzy różnymi lokalizacjami. I według mnie należy zawsze wziąć pod uwagę wszystkie dostępne rozwiązania, jakimi dysponujemy i wybrać to, które jest najbardziej uzasadnione z ekonomicznego punktu widzenia, bo nie wyobrażam sobie, że będziemy wykonywać pojedyncze loty dronami. Raczej wyobrażałabym sobie wykorzystanie dronów właśnie do transportu krwi, narządów do przeszczepów, a zwłaszcza w, w tych sytuacjach, kiedy, kiedy mamy do czynienia z dużą odległością do, do pokonania.
dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku po raz pierwszy w historii przeleciał transportowy dronoid Hermes pomiędzy dwoma szpitalami w Warszawie, przenosząc próbki do badań na okoliczność COVID dziewiętnaście. Lot był wielkim sukcesem, ponieważ był wykonany w bardzo, bardzo trudnych warunkach atmosferycznych, przy silnym wietrze porywistym oraz padającym deszczu. Aby loty transportowe mogły stać się naszą codziennością, nie wystarczy budować drony, dronoidy, nie wystarczy budować maszyny transportowe, które są sprawne, które są przetestowane i które radzą sobie w każdych warunkach. Jest to za mało. Należy przede wszystkim zbudować strukturę naziemną, która będzie odpowiedzialna za przelot tych maszyn.
Infrastruktura pozwoli nam mm, użyć jej y, w kontekście innych transportów. Inne drony, również innych firm, będą korzystały z gniazd dla dronów, będą korzystały z punktów odbioru paczek, czyli z dronomatów i zapewne będą również chciały skorzystać z radiolatarni, które będą rozstawione w obszarze całego miasta po to, aby powiększyć bezpieczeństwo, po to, żeby zapewnić to, że ten system będzie po prostu działał sprawnie i równie dobrze jak obecni kurierzy.
Jest to kwestia bardzo istotna z punktu widzenia potrzeby klientów. Klienci w chwili obecnej oczekują bardzo szybką reakcję na zamówienia, tak więc tutaj dostępność towarów u klienta jest kluczowa. I tutaj ta kwestia jest wielką bolączką dla operatorów branży, tak naprawdę branży K E P, czyli branży przesyłek pocztowych, branży przesyłek kurierskich. Jest to rozwiązanie umożliwiające dostarczanie klientom, chociaż pośrednio oczywiście, takich, takich przesyłek w czasie najbardziej dogodnym dla danego klienta.
Drony w transporcie cargo, a w tym przypadku w transporcie krwi, to jest fragment tego, czym się zajmujemy w tak zwanych drone labach. Drone Lab Transport to jest fragment centralnoeuropejskiego demonstratora dronów, w którym pracujemy nad szerzej, szerzej nad usługami transportowymi, bo w to wchodzą transporty przesyłek, na przykład pocztowych, transporty właśnie takich krwiopochodnych elementów, transporty, cokolwiek byśmy sobie wymyślili, ale na pewno które działają w przestrzeni miejskiej. Dzisiaj mamy drony w transporcie medycznym. Jest to o tyle ciekawe, że widać od razu korzyść. Ale natomiast to, co chcemy zrobić, to przenieść te, te usługi do miasta i pokazać miastom, jak mogą wykorzystywać drony całkowicie w nowych, dla nowych możliwości.